Witam w czwartym odcinku mojego podcastu. Powiem Wam, jak skompletować swój zestaw do stawiania baniek ogniowych. Jakie są pierwsze kroki, jeśli chcesz zacząć naukę tej tradycyjnej metody terapeutycznej. Zanim przejdziesz do samego procesu stawiania baniek, musisz zadbać o odpowiednie wyposażenie. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, ile baniek na początek zakupić i co będzie Ci potrzebne do bezpiecznego i skutecznego przeprowadzenia zabiegu. Omówię zarówno wybór właściwych baniek, jak i niezbędne akcesoria, takie jak spirytus, kleszcze, wata, olejek. Przygotuj się, bo za chwilę krok po kroku przejdziemy przez wszystko, co musisz wiedzieć, zanim zaczniesz stawiać bańki. W mojej praktyce przez dwadzieścia siedem lat pracy miałam okazję pracować z różnymi rodzajami materiałów i chciałabym podzielić się moimi spostrzeżeniami. Witajcie, tu Alicja, masażystka specjalizująca się w terapii stawiania baniek. Przez wiele lat pracy wykonałam ponad piętnaście tysięcy zabiegów, pomagając klientom w różnych dolegliwościach i kontuzjach sportowych. Zapraszam Was do wysłuchania mojego podcastu A B C Stawiania Baniek, gdzie będziemy rozmawiać o zdrowiu, medycynie naturalnej i wielu tematach związanych z terapią baniek. Bądźcie gotowi na inspirujące historie i przydatne porady. Przyjrzyjmy się zatem, jakie są plusy baniek szklanych. Bańki szklane ogniowe są bardziej trwałe i odporne na uszkodzenia niż bańki plastikowe czy gumowe. Warunkiem jest, że ta bańka nie spadnie i nie rozbije się. Można je używać przez lata i właściwie nic się z nimi nie dzieje. Dzięki specjalnej technice stawiania baniek ogniowych można precyzyjniej kron-, kontrolować intensywność i głębokość zabiegu. Co to oznacza? Bańka szklana jest przezroczysta i dzięki temu widzimy, jak mocno chcemy zaciągnąć bańkę do ciała. Możemy kontrolować siłę ssącą. Bańki szklane są łatwe do dezynfekcji i mycia. Możemy umyć w wysokiej temperaturze w zmywarce i nic się z tymi bańkami nie dzieje. Poza bańkami próżniowymi z aplikatorem do odessania powietrza. W zmywarce dochodzi do rozszczelnienia i bańka w tym momencie nie nadaje się do dalszego użytkowania. A jakie są minusy stawiania baniek ogniowych? Przede wszystkim trudność w nauczeniu się stawiania. Może to zniechęcić, gdy niewłaściwe aplikowanie może powodować, że bańki odpadną.
Na warsztacie uczysz się techniki, a w domu ćwiczysz, ćwiczysz, ciągle ćwiczysz. I drugim takim głównym czynnikiem są poparzenia, czyli znowu brak odpowiedniej techniki powoduje zbyt długie trzymanie płomienia przy brzegu bańki. Prawidłowe postawienie baniek ogniowych wymaga pewnych umiejętności, które nie zawsze są łatwe na początku. Może się wydawać, że technika jest trudna, ale z czasem i praktyką staje się dużo prostsza. Właśnie dlatego warto poświęcić chwilę, żeby nauczyć się, jak to robić poprawnie. Gdy opanujesz technikę, bańki stają się niezwykle skuteczne w terapii, a sama procedura bezpieczna i efektywna. Gdybyśmy chcieli postawić bańki dwuletniemu dziecku, potrzebowalibyśmy od sześciu do ośmiu sztuk. Ale jeśli chcemy postawić bańki dorosłej osobie, wtedy wymaganych jest od dwudziestu czterech nawet do trzydziestu sześciu. Dlatego na początku warto zakupić dwa zestawy do stawiania baniek. Kolejnym narzędziem w naszym zestawie będą kleszcze chirurgiczne. Kleszcze czy szczypce chirurgiczne zaciskowe są zaprojektowane tak, aby zapewnić pewne i stabilne chwycenie materiału, co jest istotne podczas stawiania baniek ogniowych. Dzięki temu można uniknąć przypadkowego wypadnięcia waty nasączonej spirytusem. Do zestawu stawiania baniek potrzebujemy środek do spalania tlenu w bańce, a więc spirytus czy denaturat. Spirytus spożywczy ma zazwyczaj około dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu procent alkoholu. Jest to bardzo silny alkohol, dlatego należy zachować ostrożność podczas jego stosowania. Jest bez dodatków chemicznych, co oznacza, że nadaje się do spożycia lub użytku na skórze. Natomiast denaturat używany jest wyłącznie do celów technicznych, jako rozpuszczalnik, środek czyszczący, jako paliwo oraz w przemyśle kosmetycznym i chemicznym. Jest trujący i niebezpieczny w przypadku spożycia. Dawniej powszechnie stosowany denaturat do stawiania baniek był łatwo dostępny w sklepach spożywczych i nikt nie zastanawiał się nad jego toksycznością dla skóry. Dziś wiemy już, że lepiej unikać używania tych trujących substancji. Do naszego wyposażenia będziemy potrzebowali waty. Wata bawełniana sto procent naturalna spala się wolniej i bez emitowania toksycznych substancji, co czyni ją bardziej bezpieczną w użytkowaniu. Natomiast wata celulozowa może spalać się szybciej i emitować toksyczne substancje. Gdybyśmy zrobili taki eksperyment, że Namoczymy obie waty w spirytusie i zapalimy. Zobaczymy, że wata bawełniana będzie spalać się wolniej i równomierniej, podczas gdy wata celulozowa może szybko się palić, a nawet topić i wydzielać więcej dymu. Dlatego używać należy waty bawełnianej, aby uniknąć potencjalnych zagrożeń. Do spalania tlenu w bańce możemy wykorzystać również wacik kosmetyczny. Do naszego zestawu potrzebny będzie jeszcze olejek do masażu. Zawsze warto wybierać takie olejki, które zawierają naturalne składniki, ponieważ odżywiają i nawilżają skórę, nie zatykają porów. Unikaj tych z parafiną, pochodną ropy naftowej, która może działać szkodliwie na skórę. Świetnym wyborem są naturalne oleje, takie jak kokosowy, migdałowy albo te, które używamy w kuchni, czyli na przykład oliwa z oliwek. Są bezpieczne i przyjazne dla naszej skóry. Podsumowanie. Przygotowanie odpowiedniego zestawu jest kluczowe, dlatego zalecam zakupienie dwóch zestawów baniek o średnicy trzy i pół centymetra, kleszczy zaciskowych, waty bawełnianej, spirytusu dziewięćdziesięciopięcioprocentowego, świeczki i zapalniczki. Koszt całego zestawu startowego wynosi około sto pięćdziesiąt do dwieście złotych. Jednak jest to inwestycja na lata. Chciałabym również podkreślić, jak ważne jest regularne ćwiczenie stawiania baniek, aby doskonalić swoje umiejętności i zdobywać doświadczenie. Pamiętaj, że praktyka czyni mistrza. Im więcej będziesz ćwiczyć, tym lepsze będą Twoje efekty. Nie zniechęcaj się początkowymi trudnościami, bo każda kolejna próba przybliża Cię do perfekcji. Dziękuję, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że teraz wiecie, jak zacząć swoją przygodę ze stawianiem baniek ogniowych i co potrzebne jest do zestawu. Jeśli macie inne spostrzeżenia, doświadczenia lub pytania, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam!